Już w najbliższy piątek, 1 września o godzinie 20 w Amfiteatrze Miejskim w Piotrkowie wystąpi legendarny zespół TSA MMK.
Wiecznie głodny, wciąż próbuję zyskać więcej, niż mu daje nowy dzień.
Będzie to pierwszy elektryczny występ TSA w Piotrkowie, dlatego tym bardziej warto wziąć udział w tym wydarzeniu.
Ściera z innych ciężko osiągnięty byt.
Zespół promuje swoją najnowszą płytę Niezwyciężony,
Niezwyciężony!
którą podpisywał będzie w dniu koncertu w księgarni Rynek Trybunalski 2 o godzinie 17.
Pieniądze, czas i uwielbienie.
Po koncercie zespół odwiedzi Skypub przy ulicy Rycerskiej 8.
Na koncert zaprasza prezydent miasta Piotrkowa Trybunalskiego Krzysztof Chojniak.
Specjalnie dla Państwa TSA w naszym mieście 1 września.
Organizatorzy koncertu: Miasto Piotrków Trybunalski i Miejski Ośrodek Kultury w Piotrkowie Trybunalskim. Patronat medialny Telewizja Piotrków. Partnerzy: Księgarnia Rynek Trybunalski 2 oraz Skypub Rycerska 8.
Piątek, 1 września, godzina 20, Amfiteatr Miejski Piotrków Trybunalski.
Serdecznie zapraszam, prezydent miasta Krzysztof Chojniak.